Doktor, doktor Ojboli.
Już się dzień jak tragarz pochyla, trzeba iść na miasto, Wigilia. Trzeba się trochę powłóczyć zamglonymi ulicami Krakowa. Kraków. Jest dama fendesieklowa w biżuterii świateł sztucznych. Siostry moje ulice, chcę wam dziś miłość swą wyznać. Wy jesteście moja ojczyzna, mój śnieg i wiatr i deszcz. Śnieg tak pachnie jak lilia, deszcz jak wino upija, idąc z wami, słyszę jak mija szalony dwudziesty wiek. W dali na wzgórzu przystanek, gdzie miasto zaczarowane, wy płyniecie piękniejsze od najpiękniejszych rzek. Siostry moje ulice, w dzień ze słońcem na szybach, w noc z wiszącym księżycem. W was puszczałem w rynsztokach małe łódki z papieru. O złote szuflady dźwięków, o melancholię szmeru. Kto potrafi tak jak wy rzewnie zasnuć i osnuć, kto tak szepnie do ucha. Nie smuć się, bracie, nie smuć. Na wiosnę ptaszki i listki, a latem kurz złocisty, jesienią koncert dżysty, a zimą wiatr i śnieg. Śnieg tak pachnie jak lilia, deszcz jak wino upija, idąc z wami, słyszę jak mija szalony dwudziesty wiek. A podobno jest gdzieś ulica, lecz jak tam dojść? Którędy? Ulica zdradzonego dzieciństwa, ulica Wielkiej Kolendy. Na ulicy tej takiej, w kurzu z węgla, nie w rajskim ogrodzie, stoi dom, jak inne domy. Dom, w którym żeś się urodził. Przed bramą ten sam stróż stoi, przy bramie ten sam kamień. Pyta stróż, no gdzieś pan był tyle lat? No wędrowałem przez głupi świat. Więc na górę szybko po schodach wchodzisz, matka wciąż taka młoda, przy niej ojciec z długimi wąsami i dziadkowie, wszyscy ci sami, i brat, co miał okarynę, potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że już wzeszła gwiazdka na niebie, że czas się dzielić opłatkiem, więc wszyscy podchodzą do siebie, a serca drżą uroczyście, jak na drzewie przy listkach liści. Jest cisza, choinka płonie, na szczycie cherubin fruwa, na oknach pelargonie blask świeczek złotem zasnuwa, a z kąta z ust brata płynie kolenda na okarynie.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj, że Jezuniu, me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj. Lulaj, że Jezu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj.
Witamy Państwa najpiękniej. A właściwie przywitał Państwa Mieczysław Święcicki najbardziej krakowsko-wigilijnym wierszem Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Witamy w pełnej światła, radości i łopotu anielskich skrzydeł piwnicy. Witamy, dziękując ogromnie za przybycie, ale przede wszystkim dziękujemy. Pan Jan Trybulski mówi przedłużacz na mikser. To są radosne święta. Radujmy się. Panie Janie, co tam jakiś Gałczyński? Przedłużacz na mikser. Wielkie brawa. Szanowni Państwo, przyjaciele, witamy, jak powiedziałem, pełnej światła, radości i łopotu anielskich skrzydeł piwnicy. Dziękujemy Wam za przybycie, ale przede wszystkim dziękujemy Wam, przyjaciele, za wsparcie w ciągu tego jakże ważnego dla piwnicy roku, roku, który mija. Dziękujemy za Wasze dobre myśli, dobre słowa i dobre rady. Dla nas absolutnie bezcenne. Witamy w piwnicy na opłatku. Dobry wieczór. Teraz, proszę Państwa, absolutna prawie że premiera, bo to pan Tadeusz